Julian Tuwim, spóźniony słowik. Płacze pani słowikowa w gniazdku, na akacji, bo pan słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma. A tu już po jedenastej i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl zrożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli? Czare piórka oskubali, Srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, To skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, Ale głos majątek. Nagle zjawia się pan słowik, Poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, Przecież ja tu płaczę. Pan słowik w słodko ćwierka, wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechot.